Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dzień dobry, witam naszych słuchaczy, witam również naszą panią redaktor.
Panie marszałku, przed Urzędem Miasta protestowali mieszkańcy pod hasłem Mamy dość. Chodzi o mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego. Chodzi też o wysokie podwyżki za ciepłą wodę i ogrzewanie. No i co tutaj rząd zrobi, żeby pomóc w związku z tymi drastycznymi podwyżkami?
Znaczy od razu trzeba powiedzieć, że elektrociepłownia dostarczająca ciepło do mieszkańców Piotrkowa to jest elektrociepłownia Piotrków, czyli samorządowa i tutaj więcej mogłaby zrobić elektrociepłownia, gdyby nie obniżyła te ceny. No mieszkańcy, ja nie jestem mieszkańcem Piotrkowa, aczkolwiek z tego, co wsłuchuję się w ten protest i zarzuty, które kierowane są w stosunku do władz zarówno elektrociepłowni, jak i władz Piotrkowa, no wynikają z tego, że jakby jest niepotrzebne, czy wynikające z brania kredytów inwestycje, które powodują również zwiększone koszty tej elektrociepłowni, a jednocześnie to później się przekłada na cenę dostarczanego ciepła. Myślę, że tutaj jest oczywiście w części racja, natomiast te inwestycje posłużyły z pewnością też temu, żeby ta elektrociepłownia się rozwijała, żeby miała możliwości pewnie większego dostarczenia ciepła, więc tutaj zawsze są dwa końce tej samej sprawy, ale zdecydowanie podwyżki, które uderzyły w Piotrkowian w porównaniu do innych miast, są zdecydowanie większe, więc jest coś na rzeczy, że tutaj coś spowodowało, że to ciepło jest znacząco większe. Dość powiedzieć, że około 1000 osób wyszło na ten protest przeciwko podwyżkom cen ciepła. To jest także, oczywiście, jak to zwykle bywa z dzisiejszymi protestami, grupka mała skrzyknęła się na Facebooku, określając, że to jest oburzające taka skala podwyżki. No i to spowodowało taką kulę śnieżną, która w bardzo szybkim stopniu dotarła do wielu mieszkańców, którzy pojawili się na tym proteście. Nowa stawka opłat za ogrzewanie dotyczy 13 tysięcy mieszkańców Piotrkowa, a więc znaczącej ilości tych mieszkańców. No, częstokroć jest to prawie o 100% podwyżka, a więc bardzo znacząca.
I jutro odbędzie się nadzwyczajna sesja Rady Miasta poświęcona podwyżkom ciepła właśnie w Piotrkowie Trybunalskim.
Będą nowe taryfy centralnego ogrzewania tematem, więc pewnie tam się coś zmieni. Panie marszałku, zapytam może tak, bo brakuje krwi, a szczególnie w szpitalach. Teraz chorujemy, bardzo dużo osób choruje na grypę, w związku z tym właśnie nie ma tej krwi, brakuje. Co zrobić?
Nie ma krwiodawców, tam chcę pani powiedzieć, którzy, ponieważ rzeczywiście są chorzy, ale z drugiej strony pamiętajmy też, że jest zima, jest ślisko, jest śnieg, wypadki się dość w tym to często zdarzają w tym okresie, a więc z kolei jeżeli chodzi o chirurgię, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju złamania, jakieś problemy związane z wypadkiem, no to tej krwi częstokroć jest potrzeba więcej z kolei w szpitalach. Rzeczywiście dostrzegany jest brak tej krwi, dlatego też apeluję ja, apeluje również stacja krwiodawstwa o to, by włączyć się właśnie w tych trudnych okresach, a te trudne okresy zdarzają się właśnie teraz zimą oraz kiedy mieszkańcy wyjeżdżają na taki okres letni, wakacyjny, również wtedy brakuje tych krwiodawców, więc te dwa szczególne okresy są takie, kiedy zwracamy się do naszych krwiodawców o to, by udali się do stacji krwiodawstwa i zdecydowali się, jeśli tylko oczywiście mogą, oddać tęże krew. Ja sam też oddawałem krew. To jest dość krótki, szybki zabieg, który można tutaj oddać tą krew i naprawdę być szczęśliwym z tego powodu, że uratowało się komuś życie.
Panie marszałku, w 2020 roku lekarze wystawili rekordową liczbę zwolnień lekarskich, ponad 23 miliony. Co ciekawe, L4 bierzemy częściej niż w czasach pandemii. No, z tego też tytułu ZUS przeprowadził w tamtym roku 2 razy więcej kontroli i cofnął prawie 40% zasiłków. Pracownik na L4 to duży koszt dla firmy oraz ZUS, ale też wygląda to tak, że ci pracownicy biorą zwolnienia i niekoniecznie dobrze je wykorzystują. O czym to świadczy?
No to świadczy, że znowuż niestety jest grupa osób, które chcą wyłudzać, bo to tak należy nazywać, wyłudzać środki finansowe, żyjąc na koszt podatnika. W którymś momencie zawsze to się przekłada na to, że te składki do ZUS-u płacimy przecież wszyscy, mając nadzieję, że w razie sytuacji kryzysowej, zdrowotnej albo też kiedy chcemy pójść na emeryturę, no ten ZUS będzie miał wtedy pieniądze. No ale jeżeli będzie duża skala takich wyłudzeń, no to ten ZUS no nie będzie miał skąd wziąć. Rzeczywiście pani wspomniała o tym, że ZUS w takich zgłoszonych, zwłaszcza przez pracodawcę, ale również sam z siebie również dokonuje kontroli. Dość sporo w ubiegłym roku takich zwolnień udało się zweryfikować i skutkowało to oddawaniem środków, które zostały nienależne, niepobrane, a często są to też sytuacje takie dość kuriozalne, kiedy w jednej firmie pracownik bierze zwolnienie lekarskie, a w drugiej na przykład pracuje w tym samym czasie jako kierowca ciężarówki, jeździ po całej Europie i jeszcze dokumentuje tą swoją trasę w mediach społecznościowych. No to aż prosi się do tego, żeby to sprawdzić. Inny przykład, również w czasie zwolnienia lekarskiego pracownik uczestniczył w kursie na prawo jazdy, a zamiast się leczyć, to właśnie no, co od razu pytanie rodzi, no, w jaki sposób można powiedzieć, że on jest chory, albo ktoś startował w wyborach samorządowych na radną, a jednocześnie był chory w firmie, którą, no, to są takie oczywiste przypadki, które bardzo łatwo i szybko jest dla pracowników ZUS-u do złapania, ale oczywiście są bardziej skomplikowane, które wymagają tego, by zbadać sytuację. ZUS prowadzi dwa rodzaje kontroli. Jedna to jest taka, że jest wzywany pracownik na badanie do lekarza orzecznika, który stwierdzi, czy ktoś jest naprawdę chory, a druga kontrola odbywa się po prostu poprzez to, że kontrola pójdzie do domu osoby, która jest chora, no i sprawdzi, czy chorujący rzeczywiście przebywa w warunkach domowych, czy leczy się, czy też na przykład w tym czasie robi remont w domu. To są dość częste też przypadki, zwłaszcza w czasie pandemii dużo takich osób wykonywało remonty, będąc jednocześnie na zwolnieniu. No a kto za to płaci? No bo to też trzeba sobie zadać pytanie, bo pan płaci, ja płacę, pani redaktor płaci, no wszyscy płacimy właśnie na to w ostatecznym rozrachunku, by ZUS miał pieniądze na to, by właśnie te osoby leczyć. Jest naprawdę wszystko w porządku, póki ZUS z tych pieniędzy korzystając przywraca do zdrowia osobę, płacąc za jej utrzymanie, płacąc również za leki, za leczenie samo. I to jest naprawdę po to ten fundusz stworzony. Natomiast no, problem zaczyna się wtedy, kiedy dostrzegamy, że te pieniądze są wykorzystywane no, po to, żeby po prostu kombinować, żeby nie chodzić do pracy.
To taka informacja dla pracodawców, bo to głównie pracodawcy są tutaj też poszkodowani, żeby zgłaszać informacje do ZUS-u, który przeprowadza kontrolę wtedy u pracownika i rzeczywiście, jeżeli komuś się należy, no to wiadomo, natomiast jest mnóstwo osób, które to wykorzystują, bo sama znam przypadki, że człowiek na L4 na zwolnieniu ma napisane leżeć, a ktoś go tam spotkał na siłowni, gdzie ćwiczył.
No,
No właśnie, a trzeba powiedzieć, że liczba kontroli wzrosła i to ZUS naprawdę robi rzetelnie, o 40% w zeszłym roku i wykryto osoby, które nie miały prawa, a jednak korzystały z zasiłku o 100%, ponad 100% więcej, bo 804 osoby, które muszą zwrócić w związku z tym na rachunek ZUS-u pieniądze, a rok wcześniej, czyli w 2021 roku było ich zaledwie 380. Mówię tylko o województwie łódzkim, a więc te dane wskazują na to, że warto do ZUS-u się zwracać w przypadkach oczywiście wątpliwych.
panie marszałku, szokująca sprawa, chodzi o korupcję w Parlamencie Europejskim. No już któryś raz z kolei mówimy, ale się okazuje, że główny podejrzany zaczął sypać. No są nowe wątki skandalu korupcyjnego i wysoko postawieni politycy są zamieszani z Grecji, Włoch i Belgii. Ja bym chciała od pana się dowiedzieć, o ile pan wie, czy już dziś wiemy, że na przykład głosowanie w Europarlamencie, wiemy, że były kupowane głosowania, ale czy na przykład były kupowane, żeby była nagonka na Polskę?
No właśnie, to jest duże, duże pytanie. Ta afera jest niesamowicie rozwojowa. Dominik Tarczyński, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, pokazuje tutaj ciekawe dokumenty i przekazuje pewne informacje, które mogą świadczyć o tym, że wiele głosowań w Europarlamencie co najmniej jest wątpliwych, ale też informacje dotyczące tego, że różne kraje zainteresowane konkretną rezolucją bądź odstąpieniem od jakichś zasad, przekazywały poprzez Panamę, poprzez jakieś dziwne kontakty środki finansowe na rzecz europosłów i komisji. I w związku z tym może tutaj się okazać za chwilę, że ta cała nagonka, która była na Polskę, była jednak inspirowana przez takie kraje jak na przykład Rosja, czy też inne, które są bezpośrednio zainteresowane destabilizacją i osłabieniem ekonomicznym naszego kraju. Tak naszym mieszkańcom wydaje się, że te sprawy, ta afera w Europarlamencie, to jest daleko gdzieś od nas, nas nie dotyczy, ale proszę Państwa, ta sprawa naprawdę nas bezpośrednio dotyczy mieszkańca każdego polskiego domu, bo jeśli naprawdę dojdzie do tego, że sprawa zostanie rozwikłana i okaże się, że bezpośrednio pieniądze płynące na dane ugrupowania czy danych posłów w Europarlamencie miały wpływ na podejmowane przez nie decyzje, no to naprawdę będziemy musieli się wrócić ze wszystkimi rezolucjami, które nakazywały, zakazywały coś nam, Polakom, do początku i rozpatrzyć je zupełnie obiektywnie, bo jeśli to miało mieć wpływ na podejmowane decyzje, no to znaczy, że były one inspirowane przez kogoś niechętnego, co najmniej niechętnego albo wrogiego naszemu krajowi, a nie poprzez obiektywne spojrzenie na każdą sprawę. Także tutaj też dziwne jest to, że na przykład NGO-sy były wyraźnie wyłączone z blokowania środków, tak jak nasz kraj był przecież rezolucja, żeby blokować te środki, ale NGOsy na przykład nie. NGOsy były z kolei tymi, które częstokroć inspirowały. Tutaj pan prezydent Warszawy miał szczególny wkład też, obecny prezydent Warszawy miał też wkład w to, żeby pisać określone rezolucje w Parlamencie Europejskim przeciwko Polsce, ale też NGOsy, które wspierały te działania, no, dziwnym trafem one nie miały blokowane tychże środków, także no, mam nadzieję tutaj, że to zostanie bardzo dokładnie i szybko przede wszystkim wyjaśnione, bo pamiętamy, jak pani przewodnicząca komisji, pani von der Leyen przyjechała i mówiła o tym, że są takie konkretne warunki, takie, takie i takie, jak spełnicie, to będzie to odblokowane te środki. Pan prezydent Duda złożył projekt, dokładnie jeżeli chodzi o te przesłanki, określając je tak, jak pani przewodnicząca chciała. Zostało to przegłosowane i pani von der Leyen przyjechała z powrotem do siebie, mówi, że będą Polacy mieli odblokowane prawdopodobnie środki. Została od razu zaatakowana, że zostanie nawet odwołana, bo tu nie można, bo to Polacy jednak są ci źli. No i musiała się dzisiaj, wiemy, wycofać wtedy z tamtego przyrzeczonego słowa. Ale dzisiaj mamy naprawdę wiele, wiele informacji, które świadczą, że to nie do końca mogło być spowodowane, to wycofanie się, ten atak na nią i na Polskę takim obiektywnym spojrzeniem na nasz kraj, na sytuację naszego prawodawstwa. No, mam nadzieję naprawdę, że ta afera, która zatacza coraz większe kręgi w Parlamencie Europejskim, że zostanie w błyskawicznym tempie podana do informacji publicznej i rozwikłana.
No, można sobie zadać pytanie, jeżeli można kupić przychylne opinie o Katarze, to czy nie można kupić nieprzychylnej opinii o Polsce?
Ależ dokładnie, no, mówi się o tym, że 300 milionów dolarów zostało przekazane na lobbying, a więc to jest suma, która naprawdę złamie niejednego europosła i myślę, że to mogło spowodować też, że nie tylko Maroko, ale przecież no, wyobraźmy sobie bardzo prostą sytuację, kiedy kraje nam wprost przeciwne, wrogie, płacąc za daną decyzję, no, doprowadzają do kryzysu w naszym kraju. To jest bardzo prosty mechanizm i niestety skuteczny, a więc dość prawdopodobne, że ktoś pokusił się na to, by go zastosować. No, pieniądze dla dużych krajów to nie, umówmy się, że to nie jest 300 milionów dolarów, nawet jakiś pieniądz, który byłby problemem dla budżetu na przykład takiego państwa, jakim jest Rosja. Więc obawiam się, że taki mechanizm jest prawdopodobny, że mógłby zostać zastosowany.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.